tysiące mężczyzn i kobiet każdego dnia. Nazywam się Lech Wałęsa i jest to moja historia walki z hemoroidami. Mam hemoroidy od dziesięciu lat. Zdiagnozowano u mnie tę straszną chorobę w wieku siedemdziesięciu lat, a życie z nią to ciągłe cierpienie. Ciągły ból i dyskomfort w okolicy krocza sprawiają, że moje życie jest nie do zniesienia. Nie mogę normalnie egzystować, nie mogę robić moich ulubionych rzeczy bez dyskomfortu, a nawet zwykłe wyjście do toalety stało się udręką. W ciągu dziesięciu lat z tą diagnozą odwiedziłam wielu lekarzy, w tym najlepszych specjalistów proktologów. Chodziłem do masażystów i kręgarzy, ale żaden z nich nie był w stanie mnie wyleczyć. Leczenie zalecane przez lekarzy było bezużyteczne. Ciągłe środki przeciwbólowe, maści, które nie przynosiły żadnego efektu, lub bardzo bolesne i drogie zastrzyki, które tymczasowo usuwały objawy. Bez względu na wszystko, stan mojej choroby tylko się pogarszał. Głównym problemem mojej choroby jest to, że w aptekach nie ma leków, które mogłyby mi pomóc, a lekarze w naszych szpitalach przepisują tylko środki przeciwbólowe lub sugerują bardzo drogie operacje. Zawsze pamiętaj, że większości lekarzy na niczym nie zależy. Żaden z nich nie będzie cię leczył. Dla nich jesteś tylko kolejną osobą, która przyniesie im pieniądze. To samo dzieje się z aptekami. Po latach leczenia w końcu znalazłem lekarza, który naprawdę chciał mnie uratować. Potrafił mnie jasno zdiagnozować i powiedział mi, że wszystko, co wcześniej przepisywali mi lekarze, było oszustwem. Wyjaśnił mi, że muszę zacząć leczyć pierwotną przyczynę moich hemoroidów, a nie tylko maskować objawy. Wszystkie osoby, które mają problemy z krwawieniem po wypróżnieniu, dyskomfortem i bólem w okolicy krocza, chronicznym zmęczeniem, swędzeniem odbytu, wydzieliną śluzową, wszystko to wynika z powiększenia węzłów hemoroidalnych odbytu i ich deformacji. Węzły te są głównie odpowiedzialne za młodość i potencję. Gdy ich stan się pogarsza, pojawiają się oznaki hemoroidów i zapalenia gruczołu krokowego, postępujące i przekształcające się w raka odbytu i problemy z prostatą, które następnie niszczą cały ludzki organizm. Po dwóch tygodniach leczenia produktem tego lekarza zacząłem czuć się znacznie lepiej, a po pełnym cyklu leczenia zostałem całkowicie wyleczony. Obecnie firmy farmaceutyczne i politycy blokują wprowadzenie tego leku na rynek farmaceutyczny, ponieważ otworzy on wszystkim oczy na prawdę i pokaże, jak nas wszystkich oszukali.
Ale ty, tak jak ja, możesz otrzymać ten produkt i zostać wyleczony. Musisz pilnie kliknąć poniższy link, aby uzyskać prawdziwe lekarstwo i wyleczyć się z hemoroidów.